Słuchajcie, zaczynamy sezon drugi vloga. Biznes z pasji. I w tym sezonie poopowiadamy sobie, jaki to jest biznes, jaka to jest pasja, co rozumiem przez słowo pasja, bo myślę, że każdy może mieć inne wyobrażenie odnośnie tego trudnego słowa. Ale przede wszystkim, co będzie w drugim sezonie. Powiem Ci, że do dziś tak naprawdę nie byłem pewien, choć mnie to kusiło, czy chcę zrobić to, co chcę zrobić. Dlatego Ci o tym powiem, żebym miał większą motywację, żebym wytrwał w tym. Mianowicie, dzisiaj przeedytowałem zrzutkę, przeedytowałem zbiórkę na alpaki. To jest trochę crowdfunding, trochę przedsprzedaż, taki miksik wyszedł nam z tego. I zmieniłem kwotę. Kwota może wyda Ci się teraz mniej ambitna, bo ustawiłem 25 tysięcy, ale niech Cię to nie zmyli, bo tak naprawdę od 19 tysięcy wystartuję z dwoma pierwszymi alpakami. To jest mój cel na wrzesień. A drugi cel to jest, żeby kupić pole za sporo pieniędzy, więc potrzebuję kolejnych 180 tysięcy, żeby to pole mieć. Wtedy będę mógł myśleć o większej hodowli. Dlatego co postanowiłem? Postanowiłem, że przez 60 dni, czyli do końca zbiórki, codziennie będę nagrywał wideo, w którym będę robił to, co robiłem, czyli będę pokazywał Ci mój dzień, ale także będę robił w nim pompki. Oczywiście pewnie nie dam rady wszystkich pompek, mam taką nadzieję, przez te 60 dni zrobić, na które się zobowiązałem, ponieważ teraz pompki będę robił do każdej wpłaty, która będzie i oczywiście nadrobię zaległości, czyli które już zacząłem, dlatego ten pot, które już zacząłem do tych wpłat, które już były. Tak. To tak to. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia jutro, pojutrze i po pojutrze. Być może w niedzielę będę tylko puszczał pompki, robił pompki, nagrywał pompki i pokazywał Ci pompki, ponieważ staram się, by niedziela była dniem dla rodziny. I właśnie. I niech tak na razie zostanie. Ale tu wertepy. Idziemy. Powiem wam, że mój niemiecki pojazd daje radę. No, gdzie my wyjechaliśmy? Na końcu wsi.
No to jedziemy do domciu. Fajnie. Cieszę się z tego spacerku, rowerku, wyprawy, bo no trochę pomysłów mi przyszło do głowy. Takich, które zrobię. Nie takich pomysłów. Więc jedziemy ambitnie. No bo krótkie jest to życie i nie wiadomo, ile czasu nam zostało. Więc nie ma się co opier. Więc mój drogi widzu, zapraszam Cię do oglądania sezonu numer 2. A może znajdziesz tam coś ciekawego dla siebie. Mam taką nadzieję. Jeśli nie, to tego nie oglądaj. Szkoda czasu. Jest dużo innych, ciekawszych form spędzania wolnego czasu. No chyba że oglądasz to w pracy. Patrzę, żeby mnie tu nie rozjechało coś. Więc do zobaczenia i widzimy się już jutro.